Dobra, siemanko. W kolejnym materiale. Dzisiaj od początku jest Mati. Przyjechał nawet przed czasem, ja się spóźniłem. Tak, co dzisiaj w planie mamy?
Dzisiaj belka na pewno, ciągi.
Ciężka belka, bo jakiś czas miałeś przerwę.
2,5 tygodnia przerwy, beleczkę muszę zacząć od nowa praktycznie.
To do ilu? Tak.
Nie, mam nadzieję, że no, to jakaś siła jest.
Nie no, od nowa to nie, no to robiłeś barki, robiłeś.
Myślę, że tak myślę na 130 dzisiaj będę kończył.
120, 130, dajmy sobie, no.
Mhm.
Jedynką.
Jedynką.
No, okej, takie pobudzenie siłowe. A dzisiaj woreczek i ciągi. Tu ciągi też?
Też.
No to już gadaliśmy przed treningiem, że ciągi robimy. Zrobimy wtedy razem. Ja w tym czasie, jak on będzie robił belkę, sobie zrobię worek. Niestety dzisiaj straszna ulewa na dworzu i <laughs> będę musiał tutaj w środku biegać. Nie ma za dużo miejsca, ale za to zrobię sobie więcej długości, więcej tego podnoszenia worka, żeby to, co robiłem w poprzednim materiale, tutaj się przełożyło. Ten sam worek, tylko że dopełniłem go. Prawe wiadro piachu dosypaliśmy przed treningiem. Zważyliśmy go, waży 130 kg, bez pół kilograma, 29,5 dokładnie na wadze pokazało hakowej, także rozrósł się, a to jest worek, pamiętam, jak zamawiałem go niby na 120 kg, ale suchego piachu dosypaliśmy i tak ma prawie 130 i jeszcze by weszło. Dobra, ale to tak pokrótce. Ciągi robiłeś. To dzisiaj na dole, po oderwaniu czy przy kolanie?
Ciągi robiłem dzisiaj z pauzą, tak myślę, że tak, na dole. Ostatnio robiłem przy kolanie, więc teraz będę na pewno dół wzmacniał.
Aha. Aha, no bo wcześniej Mati też się pytał, jak tutaj doradzał. Ja zawsze jestem zwolennikiem, jeżeli chodzi o progresowanie właśnie w ciągu. U mnie najlepiej się sprawdzają pauzy i tak tutaj właśnie doradziłem mu, żeby raz robił z pauzą na poderwaniu, raz przy kolanie, na wysokości kolana, a tam od czasu do czasu też zrobić sobie klasycznie, żeby zobaczyć.
Czy siła poszła?
I widziałem chyba 200.
Ostatnio sprawdzałem 280, tam wciągnąłem.
Poszło?
No.
Deadlift bar to był? Bo to było na siłowni tak, no, miękkie, nie?
Deadlift barze.
Na sztandze.
No.
No, także ładnie. I poszło, bo kiedyś to tak było ciężko, nie?
Poszło 280, no.
Kiedyś jak trenowaliśmy, to pamiętam, próbowałeś <laughs> coś przymaksować, to czasem przyspawało.
No myślę, że teraz na dwa razy bym go pociągnął, no ale nie chciałem, no.
Ja? No nie, nie ma też co przepalać układu nerwowego.
No. Fajnie by było, jakby teraz do końca tak miesiąca to 300 jeszcze wciągnął.
Bo zostało 4, 5, no mamy 5, w połowie piątego tygodnia jesteśmy. Nie, koniec piątego, zaraz będzie czwarty tydzień. Dzisiaj jest sobota, nie wiem jak tak informuję. <laughs> Mniej więcej, żeby wiadomo kiedy to wyjdzie. Wyjdzie pewnie w poniedziałek, wtorek, w następnym tygodniu. No, czyli zostaną 4 tygodnie.
No i od przyszłego
Jest 18 dzisiaj października, także ile chciałeś? 300?
300. No i
Ale wiesz co, przed takim podejściem byś musiał zrobić sobie tydzień lżejszy, wiesz?
to może nie będę robił.
Nie, nie, ja bym zostawił to.
To myślę, że po prostu jak przyjdzie kostium w poniedziałek, to będziemy zaczynali już treningi pod kostium, bo troszeczkę przesyłka się opóźniła.
Ja bym... Bo za... No właśnie, z metala kostium tutaj Mateusz ja zamówiłem, pomogłem mu zamówić i właśnie taki problem jest, że wóz późno wysłali. Mam nadzieję, że ta przesyłka, co tam została awizo na drzwiach, to jest Z kostiumem. Ja dzisiaj bez kostiumu chyba. Zobaczę, jak się będę czuł. Chciałbym ten kostium troszkę sobie założyć, bo jednak trochę tam coś da. Zwłaszcza z dołu. Pozycję lepiej jest się złożyć do pozycji. W tym kostiumie jest troszkę... Tylko nie wiem, czy ja w niego wciągnę się i teraz mam dylemat, czy robimy w kostiumie, czy bez. Dobra, pierwszy raz zrobić worek. Zacznę od worka, bo worek już długo nie robiony. To 130 sobie dzisiaj tu pobiegam, z dwa przejścia. No, to nie ma co tu za dużo gadać. Coś jeszcze? Aha, o suple pytaliście, czy to już rozkręcone, czy nie. <laughs> Nie, dopiero się rozkręca. W sumie na ostatnie takie 4-5 tygodni. Obecnie u mnie jest, powiem taki, tak, jest ojciec mojej żony, <laughs> czyli teść i wlatuje Antek na 4 tygodnie przed i tyle z tego, nie? Z takich, jedynie coś tam na kondycję, jakaś kardaryna, może jeszcze meldonium wleci też ochronie dla serca i tyle. No, także tak to mniej więcej wygląda. Siła ma iść przede wszystkim z żarcia, tak jest, a bomba to jest tylko wisienka na torcie. Takiego jestem zdania i tego się będę trzymał póki co. I z takich nowości no to dostałem zaproszenie, propozycję startu na ABS w Dublinie, w trójboju siłowym. Rok temu trójka Polaków tam startowała. Marcin Gerczak, Konrad Blewąska i Łukasz Klugiewicz. W tym roku chyba tylko z tej trójki Łukasz będzie startował. No i ja dołączam, także będzie co robić po OSG. Będzie kolejne zawody, żeby się szykować, także nie będzie za dużo czasu na odpoczynek. Ale fajnie, bo mi się w zimę lepiej trenuje niż w lato. Jest chłodniej przede wszystkim. No dobra, nie ma co pierdzielić.
To prawda. Działamy.
Belka już tyle, 120 pewna będzie, a i może 130 jak pójdzie dobrze. Weź, nie rzucaj słów na wiatr.
Pomalutku będziemy skrobać. <laughs>
Ja chciałem, żebyś zrobił 120, jak zrobisz 120 jedynką czy dwójką?
Nie no, dwójka na pewno, bez przesady.
Tak, dwójka? Dobra.
No, czuję siłę dzisiaj.
Ale góra dół robisz?
Góra, dół.
Tak jak na zawodach. Okej, dobra, lecimy. 110. Mocno noga. Tak jest, za siebie, za siebie. Mocno noga, wdech, stabilizacja i jeb. Lepiej. Okej. Dobra, worek 130 przygotowany. Tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No 5 metrów jedną, 5 metrów drugą, takie 4,5 może. No ale nie ma, jak się nie ma, to co się lubi, to się lubi, co się ma. A pogoda, tak jak mówiłem wcześniej, nie jest zbyt zadowalająca, więc trzeba tutaj to przetrenować, żeby mieć, muszę mieć czyste sumienie, że to zrobiłem, bo już nie ma czasu, żeby się opierdalać. Dobra, lecimy.
Mati jednak nie dołożył do 130. Został na 120, zrobił drugą serię, bo ja mu tak lepiej proponowałem. Ta pierwsza 120 była ciężka. 130 by się zesrała. By nic nie zrobił finalnie, by skończył trening z 120 na dwa powtórzenia. To za mało. Za mało do progresu. Tutaj wskazane 3, czy nawet od 3 do 5 serii. Takich, nie? Dobra, jeszcze chwilę się zaraz poczekam na niego i działam dalej. Trzecia seria na 120. Mocno! O to chodzi. Pojawia się zmęczenie. Odpocznij. Nie odpoczął. Mocno noga i za siebie. Mocno. Okej. Dobra, już przebrany w kostium. Dzisiaj zobaczymy kostium Cerberusa. Ostatnio miałem metala. Ten mi lepiej służył. W tym 400 kg podniosłem w grudniu. W ubiegłym grudniu, <laughs> w ubiegłym roku. 210. Pierwsza seria w kostiumie. Bez pasa. Szelki bardzo lekko zapięte, żeby tu nie było problemu właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, ze schyleniem się. Uff.
Jeszcze raz. Ten podbieg muszę równo stopy położyć. Dobra, o, szelki aż spadły. Trójeczka zrobiona. Ogólnie mocno ciśnie, kurczę, w uda. A tak na tyle, że aż czuję te spięte, głębokie mięśnie, także będę musiał w następnym treningu i dzisiaj po treningu rozrolować je konkretnie. Ale widzę to dzisiaj w dużo lepszych barwach niż ostatnio, jak robiłem w kostiumie, także zobaczymy, jak to będzie dalej. 210 na razie było i lekko to czułem. Raz, dwa, trzy. No i git. Lecimy dalej sobie. Mały odpoczynek i 2,9. Dobra, jeszcze teraz seria bez pasa, bo pas też jakby tutaj mi bardziej naciągnie kostium, będzie mi ciężej się złożyć. A ogólnie na OSG Europy 2 lata temu miałem tą samą konkurencję, trochę mniejsze ciężary. I miałem taką taktykę, że pas miałem niezapięty i że chciałem założyć na ostatnią sztangę, która ważyła 360 kg. I tak w miarę dobrze szło, że i tak zapomniałem i poszło sztywno, bez jakiegoś tam garba. Sam kostium sobie też tutaj pomaga stabilizować plecy. No, dobra, lecimy. Magnezja. Nie wiem, czy to da radę. Zmiana perspektywy. Bo to miałem trochę mało miejsca na odejście. O, zobaczymy. Pas trochę podciągnąłem wyżej w udach, bo strasznie tutaj przypięty po ostatnim treningu prosty uda, zginasz biodra i mnie w cholerę boli i chyba to tak powoduje dyskomfort, że ciężko mi tutaj z nogi walnąć.
Dobra, działamy. Lekko pas zapniemy. Raz. Trochę noga poszła, kurwa, dupa do góry. Dwa. Dobra, jednak nie koniec <laughs> martwego ciągu. Wkurwienie przyszło. Tak się to nie może dzisiaj skończyć. Jedziemy 330. Wóz albo przewóz. Nie ma miękkiej gry. Dawaj, Mat, jakąś muzę. Zapuść.
Drugi lepszy.
Dobra. Odepnij. Poszło. Dobra, szybki komentarz tutaj do ostatniej serii martwego ciągu. Tam też mi kamerka nie włączyła podążania za postacią, bo mam taką opcję. Także było to tak widać jak było, ale co najważniejsze, że zrobione. 330 na 2 przechwytem. W końcu się tak wkurwiłem, przełamałem, zagryzłem zęby, zsiadłem to dupą niżej, żeby poszło z nogi, a nie z pleców. Tam w drugim chyba powtórzeniu ogólnie w kostiumie zawsze te plecy się trochę naginają, bo ten kostium oporuje tutaj w barkach. I właśnie to, że kręgosłup jest wykrzywiony, to niekoniecznie oznacza to, że jest obciążony, ponieważ no jakby się jest przeciwsiła kostiumowi. Trzeba jakby pchać w ten kostium właśnie tymi barkami do przodu, klatą, żeby on był bardziej naciągnięty, nie? Ten kostium sobie też podwinąłem dużo wyżej. Także teraz już ściągnąłem ten kostium, ale były duże kłopoty. <laughs> Niestety nie nagrane, bo było dosyć śmiesznie, ale mieliśmy kopią tego ściągnąć. Dosłownie Mateusz się na nim uwiesił.
No, ale tam po 2 minutach chyba ściągnęliśmy. Także co, fajnie, że zrobione. Właśnie brakowało takiego porządnego wkurwienia, że tak powiem, żeby to zrobić tak z jajem. No i tak trzeba będzie robić. Ale też muszę zadbać o właśnie tutaj o rozluźnienie tych głębokich mięśni, bo normalnie tego nie czuję, ale jak kostium, który jest ciasny na udach i no ja mam duże też uda, grube, on się mocno wpija, wrzyna mi się w te uda, to boli i jest to bardzo taki niekomfortowy ból, co przeszkadza właśnie w pozycji. No, fajnie poszło, 330 na 2. Lecimy dalej, teraz wyciskanie wąskie na płaskiej. Nic już dzisiaj pod ciąg nie robimy, ani pod bo worek też zmęczył plecy, ciągi zmęczyły, zwłaszcza te dwie poprzednie serie na 290. Także to słabo wyglądało i chyba 310 robiłem, nie wiem, czy robiłem już teraz. Miesza o to. No, ale plecy tam dostały w kość, jak ta dupa mi wystrzeliła. Także dzisiaj już nic na plecy, nic nie robię, co trzeba podnieść z ziemi, żaden ciężar, nic takiego. Zrobię sobie wyciskanie wąsko, pod belkę, pod hantla, bardziej pod belkę, żeby tutaj też ten triceps był mocny. No, jakiś plan tam, chciałbym 200, ponad 200 skończyć. Dzisiaj robimy do raków, to się nazywa pin press. Jakby ktoś nie wiedział, może się mylę też, jak się mylę, to niech mnie ktoś poprawi, ale z tego co wiem, to wyciskanie do raków to się tak nazywa. Ale to jest akurat taka wysokość raków, że tych stojaków tutaj zabezpieczających, że mamy już na klacie, nie? Czyli jest kontakt z klatą, ale jednak jest to rozluźnienie, chwilę tricepsa i strzał, coś jak w belce, jak tutaj trzymamy. Jest pierwszy strzał z nogi, a potem ręka. Więc ten triceps tutaj początkowo nie jest tak jakby maksymalnie napięty. Dobra, 120, lecimy. Cyk. Dobra, dokładamy 100. To nie jest tak jeszcze, że całkowicie się rozluźniam. Ja mam tą sztangę, troszkę jestem napięty. I dobrze to czuć. Mam nadzieję, że to się fajnie przełoży na belkę. Mateusza już dzisiaj nie ma z nami, że nie mam asekuranta. Także szaleć nie będę z ciężarem. Ale myślę, że to 200 z małym plusem wleci.
Leciutkie. Dobra, teraz pójdziemy chyba 190 i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak będzie ciężko, to 200. Jak będzie lekko, to 210. Raz, dwa. O, kurczę, czułem to, czułem. Ale myślę, że to jest 210 jak najbardziej potencjał. Więc pójdziemy sobie 210. Raz, dwa. A, poszło. O kurde, coś było. Coś było ciężar, ale o to chodzi. <laughs> Kurczę, aż miałem troszkę, pojawiło się chwila zwątpienia na tej pauzie, po drugim powtórzeniu. I w trakcie też, bo myślałem, że się zatrzymam, bo tak zazwyczaj miałem, ale udało mi się pokonać ten martwy punkt. Także zajebiście. Uff. No, także poszło dobrze. A podsumowując cały trening, no co, worki może nie poszły tak jak chciałem, ale przetrenowałem za to dużą ilość podniesień worka. A to też ważne, w sumie bardzo ważne, ważniejsze niż samo tempo, bo na tym najwięcej można stracić sekund. Zrobiłem tam chyba dwa razy po 6 długości tutaj, czyli około 30 metrów. Każde z odłożeniem, 130 kg worek, także waga konkretna. Ciągi poszły fajnie. Mimo... No fajnie, nie fajnie. Pierwszy ciężar z zawodów został zaliczony. To na dwa ruchy. Także jest bardzo, nie jest źle na ten moment. Bo tak jak mówiłem wcześniej, też dopiero turbina się włącza, ale w następnym... Jeszcze to robiłem po worku, także tutaj plecy były trochę spompowane. Też może przez to w tych rozgrzewkowych te plecy pierwsze chciały iść do góry, bo Nie wiem, czy ktoś miał kiedyś styczność z workiem. Worka na kolana, czy podrzucić tak jak ja podrzucam, no nie idzie z nóg, tak jak się podnosi sztangę w martwym ciągu, tylko trzeba tą dupę mieć wyżej, bo inaczej no ten worek trzyma po udach, tak częściowo. Jest to tutaj ciężar wychylony, robimy to na takim żurawiu. Także ta dupa może też w martwym ciągu przez to chciała iść, szła do góry w rozgrzewkowych na tych 290 i chyba 310. Teraz już nie pamiętam, czy robiłem to 310 czy nie. Chyba robiłem. I no tam szła ta dupa w każdym razie. Też jakby kosą też już tą dupę wypycha, bo taka jest zasada działania, że ma oporować tutaj w zgięciu biodrowym. A ja się tego nie umiem skontrolować, ale nie umiem w pełni, ale już na tych 330 tak musiałem się z takim zawzięciem wziąć i po to poszło. Było w jakimś stopniu to skontrolowane, ale na pewno jeszcze daleko od tego, jak to powinno wyglądać. No, także pierwszy ciężar zaliczony dwa razy z zawodów. No ja też chciałbym tutaj przypomnieć, że no ja już jestem takim typem zawodnika, że ja nigdy nie dochodzę do ciężarów takich, jakich podnoszę na zawodach, bo czy to w trójboju, czy w strongmanie zawsze te 5-10% na zawodach mi przychodzi i to zdaję egzamin. No, to wszystko chyba, nie? Na ten temat. Więc co, widzimy się w kolejnych przygotowaniach. Ogólnie mam taki plan już, zrobiło się chłodniej, bo ogólnie mamy ciepłą jesień, ale zrobiło się już troszkę chłodniej i chciałbym zacząć morsować. Więc po treningu następnym, jak nagramy, postaram się też tutaj nagrać wam morsowanie. <laughs> Zobaczymy, bo ja też nie wiem, czy ja wejdę do wody. Ogólnie to nie jestem taki, że tak powiem, zapaleniec morsowania, ale wiem, że to ma dużo plusów pod kątem regeneracji oraz tutaj też odporności. Więc co, zapraszam do kolejnych odcinków z przygotowań do Official Strongman Games, które są kwalifikacją na WSM, tak? <laughs> Dzisiaj ta koszulka też nie bez powodu. Także trzymajcie się. Aha, zostawcie jeszcze subskrypcję, dzwoneczek. Zazwyczaj o to nie proszę, bo <laughs> zawsze o tym zapominam. A to jednak jest ważne. Dodatkowa motywacja. Także trzymajcie się, cześć.